Witajcie, dziś pokażę Wam, czym różnią się na pozór identyczne tranzystory. Oba tranzystory są oznaczone C1971, to jest tranzystor 2SC1971. Po lewej stronie widzimy tranzystory nieprawdziwe, podróbki. Zaraz Wam pokażę, co o tym świadczy. Tutaj mamy tester elementów. No niby to jest tranzystor, który powinien być, ale zaraz pokażę Wam, na czym polega problem. O, już wszedł. Zobaczcie, to jest NJFET, a ten tranzystor to jest według specyfikacji NPN. A zaraz będzie jeszcze ciekawiej. Drugi tranzystor z podróbek, to znaczy tranzystor w cudzysłowie. O, tym razem w tej obudowie mamy dwie diody nazwane 2SC1971. Oczywiście te trzy to są podróbki, nie mają wklęśnięć takich jak oryginał. Zaraz Wam pokażę, w którym miejscu. Tutaj i tutaj są wklęśnięcia, tych wklęśnięć tutaj nie ma. I nie ma tych, są wypustki pomiędzy nóżkami. Może to zobaczycie. A, w dokumentacji jest. W każdym razie tak wyglądają podróbki. Oczywiście podróbki mogą też wyglądać inaczej, ale ja dostałem je w takiej obudowie. A teraz pokażę Wam, co miernik pokazuje przy tranzystorze oryginalnym. O, dokładnie. Pierwsza nóżka baza, druga nóżka emiter, trzecia nóżka kolektor. To się zgadza z notą katalogową. I może jeszcze jeden tranzystor sprawdzimy. Ten. O, ten.
Mamy go. O, również pokazuje nam właściwą konfigurację. Te tranzystory, chociaż używane, działają. Działają według miernika oczywiście. W przyszłości chcę je przetestować we wzmacniaczu radiowym. Zobaczymy, ile mocy będą oddawały. No i te tranzystory są podrabiane, bo są poszukiwane przez osoby, które chcą albo odrestaurować jakieś radio, które jest bardzo stare i uległo uszkodzeniu, albo naprawić po prostu radio, którego używają, a w którym wzmacniacz mocy się uległ uszkodzeniu. W każdym razie mogę powiedzieć, że te tranzystory to nie są żadne podróbki, to są prawdziwe tranzystory, które <laughs> kiedyś pracowały. I swoją drogą Chińczycy bardzo, bardzo ładny recykling robią. W końcu tych tranzystorów się już nie produkuje. No a teraz sprzedawane na rynek zachodni mogą dostać drugie życie. Dzięki, dobrej nocy.